Siemanko, ja jestem Kuba i witam Was w kolejnym odcinku z remontu tego mieszkania. Teraz jest tu straszne echo, no bo ten pokój trochę opustoszał, a to z tego powodu, że łazienkę w miarę już tam dokończyliśmy tyle, ile na ten moment byłem w stanie. Wygląda ona teraz w następujący sposób. Już zacząłem sobie tutaj rozkładać matę. No niestety styropianu tutaj na podłogę nie mogę dać, także z polecenia wykładam taką matę. Ona jest tyle gruba. Także no niestety ewentualnie od spodu piwnicę będę mógł sufit ocieplić. To też mi w jakiś sposób pewnie pomoże. I teraz dosłownie to samo wszystko muszę zrobić w tym pokoju, na korytarzu, w przedsionku i w pralni. Tu nie może być już nic. A muszę zacząć od tego, że wszystkie takie, gdzieś tu miałem szpachelkę, wszystkie takie z podłogi dziadostwa, co sobie ponarabiłem, muszę po prostu zeszkrobać. Zapraszam również do obejrzenia reszty odcinków poprzedniego, poprzedniego, poprzedniego. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, do zostawienia subskrypcji na kanale, walnięcia dzwona. Lecimy po tysiąc subów, jesteśmy już naprawdę niedaleko. Walnięcia łapki w górę pod filmikiem i komentarza dla zasięgu. Także lecimy. Placki wszystkie na podłodze mamy ogarnięte, także lecimy z rozwijaniem folii. To akurat jest chyba najprostsza czynność z tych wszystkich. Potem wszystkie łączenia jadę taką taśmą dołączoną do zestawu. Także łyk kawusi i lecimy dalej. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Będę żebrał teraz normalnie jak, jak jakiś żebrak. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę. Smacznej kawusi. I teraz, żeby sobie dociąć tak jak powinno być, no to odwijam sobie więcej. Robię sobie taki, takie zadaszenie. Robię sobie takie zadaszenie i dociskam nie od dołu, tylko od góry. Dociskam sobie tą matę po ścianie, aż mi cała ładnie wejdzie do narożnika i wtedy ją odcinam dopiero. No i mam ładnie, ładnie dociętą folię. Pokażę, może będzie lepiej widać. I od ściany sobie dociskam.
A, patrzcie, jakie gówno mi tutaj się... Nie chcę uciąć, dobra. Ten pokój, no, muszę już uznać za w tym momencie zakończony, ponieważ tu potrzebuję takie docinki, jak i tutaj na, na korytarzu, również w łazience. A chciałbym najpierw przeciągnąć przez korytarz tą folię, a te docinki sobie potem zrobić z resztek. Także muszę ogarnąć ten burdel i widzimy się później. Yo. No i w tych pomieszczeniach, w których już mam e, zrobione e, tą folię na podłodze, teraz dookoła muszę dać taką piankę dylatacyjną. Dylatacyjną, nie wiem, taką ob- na obrzeża. E, mam akurat wersję bez taśmy, także co jakiś czas będę sobie e, naklejał kawałek taśmy. Potem jeszcze muszę w pomieszczeniu, gdzie pralka będzie, e, zapomniałem rurkę wgrzać, tak jakby, znaczy wsunąć w ścianę i, za, i zakleić ją. Także tym się zajmę, jak sobie tutaj ogarnę te pomieszczenia e, tą, tą pianką.
Na pista, na pista, todo mundo se joga.
No i tak ta robota wygląda. E, wszystko tak pianką dookoła muszę lecieć. E, tu gdzie będzie mur, no to tam będę musiał na jakimś kleju e, z wyciskania, e, takim do wyciskania, to złapać. <clears throat> Teoretycznie tutaj za wanną nie, powin-, nie, nie musiałbym niby dawać nic, bo chcę, żeby wanna była jak najniżej osadzona, czyli pod wanną nie będzie e, nic wylewki, tylko chcę, żeby leżała na, tutaj na, no, na, na stropie, e, tak jak był wylany na tym poziomie, ewentualnie tylko wysokość, no nóżki będą tylko robiły delikatną wysokość, ale chcę, żeby właśnie, żeby ona była jak najniżej się da. No i co? Ja idę podładować kamerkę, lecę sobie z tymi e, taśmami dookoła i widzimy się w update'iku następnym. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli te wyżłobienie na rurkę z tutaj do pralki, będzie woda akurat szła. No nie chcę, żeby ona była tak na wierzchu, niech się chociaż schowie e, tyle, ile się da. Ale zanim co, zanim będę ją tam wklejał, e, to wezmę i opalarką ją po prostu spróbuję zagrzać i wygiąć ją, żeby ona mi aż tak bardzo nie prężyła. E, zadanie jeszcze na dzisiaj. E, tutaj sobie, tutaj ma być rozdzielacz. E, wziąłem i zagruntowałem sobie tutaj też to miejsce od razu, bo mam zamiar też zamontować tutaj ten rozdzielacz. Bo jutro, yy, najprawdopodobniej jutro przyjdzie mi siatka do mocowania rur. Także mam nadzieję jeszcze jutro rozłożyć siatkę yy, i Doradzić się muszę kogoś, jak połączyć, w jaki sposób połączyć centralne ogrzewanie, które jest już zrobione w piwnicy, takie od nogi do, tutaj do, do, do mieszkania tego. Czym to połączyć, także to też czekam na konsultację i poradę, w jaki sposób to zrobić. Także jutro mam nadzieję jeszcze położyć siatkę i połączyć się razem z rozdzielaczem, żeby w przyszłym tygodniu ewentualnie już sobie móc rurki, rurki do podłogowego kłaść. Także lecimy najpierw z zagrzaniem, z zagrzaniem tego dziada. Zobaczymy, czy w ogóle to tak pójdzie. Ciekawe, jak długo będę to musiał grzać. Okej, jest już na tyle miękkie, że mogłem sobie to teraz tak dogiąć. No i teraz muszę poczekać. Muszę po prostu teraz poczekać już w tym momencie, aż mi to ostygnie. Także kolejne parę minut trzymania pewnie tego w ten sposób. Ale to, to jest teraz już tak super, że mam w końcu wodę u siebie. Idziemy namieszać kleju, to już mi zaschło. Eee, ta rureczka już mi zaschła, no jest tak wygięta do przodu, ale teraz jak się ładnie tam wklei e, i się ją czymś tutaj zaprze, jak to zastygnie, to będzie trzymało jak dzikie. Także ja idę sobie narobić klej. No i e, wiadomo, tutaj wcześniej sobie to za, e, zagruntowałem sobie ten otwór. Zrobiłem go trochę gęściejszy, żeby szybciej ewentualnie zastygł. Dobra, teraz sobie to ładnie tam musimy wcisnąć. Ok. No i bardzo ładnie się to zakleszczyło. Tak jak ma być. No i całą resztą tego kleju, który mi został. Teraz to tylko trzeba zaciągnąć. No będzie tutaj lekka buła, będzie to wystawać, no. Nie, nie jest to na tyle głęboki otwór. No głębszego nie mogłem zrobić, żeby akurat cała rurka mi tam weszła. Chyba że ona mi trochę wypycha. Wyciskło mi ją może. Nie, ona jest już na maksa. Ładnie się tutaj wszystko trzymie. Elegancko. No i mamy pierwszy kłopot. Taki, nie wiem czy poważny, czy nie, ale jeżeli chodzi o tą skrzynkę e, na rozdzielacz, no to tak, no chciałbym ją mieć przysuniętą do jednego z brzegów, tak? Tylko że, hm, widzicie tutaj na dole? Tu mam zrobione dziury, którymi ma, mają wyjść rury z ogrzewania, a tu idealnie mam stopkę. Także no najwidoczniej będzie trzeba zrobić po prostu otwór na rurę w innym miejscu, albo przesunąć go trochę do środka.
Oj, no i miało być już tak pięknie, miało być już tak fajnie, a tu dupa, no. To ma być tak, mam nadzieję, że tu dalej mi oko zostało. No i pięknie. Tutaj oczko. Oczko jest. Jeszcze nie wiem, jak to dokładnie mam zamontować, w jaki sposób. E, znaczy tu na pewno e, w trzy miejsca pójdą, e, w trzy miejsca tutaj do podłogi pójdą kołki. Najpierw ją jakoś tutaj ulokuję, zablokuję, zaklinuję, a potem się będziemy martwić. No kurwa, wiedziałem. No i co, tam już, tam już nie wkręcę nic pewnie, nie? No, wiedziałem. Ja pierdzielę. Dobra, muszę to wyjąć i... Wyjąć i... No, wyciągnąć stamtąd ten brud. To pytanie teraz, czy ja to wyjmę. Czy tylko urwę... No właśnie. Już z tym raczej nic nie zrobię. Dobra, jednak trochę zmiana, e, zmiana planów. Poszedłem sobie do garażu i w międzyczasie tata przyjechał. I jak mu powiedziałem o tym, że musimy na nowo wywiercić miejsce, e, gdzie przychodzi woda z ogrzewania, to też mi powiedział, że mam tego na razie nie montować, bo najprawdopodobniej od góry tutaj będziemy się wywiercać do dołu. Będzie prościej to napilotować tą rurkę, także na ten moment to by było tyle. Ja muszę sobie poczekać, e, aż tam się to ogarniemy, zrobimy ten otwór i wtedy mogę dopiero działać dalej. Dobra, to chyba nie tak miało wyglądać. Tu sobie wszystko ładnie poklinowałem, tak jak to ma być. Tu jest wszystko ładnie do pionu, ale niepotrzebnie chyba gruntowałem tam z tyłu te, te pustaki, bo mi się tam w ogóle nie chce piana tego trzymać. Wszystko mi spada na dół, cała puszka piany tutaj na to zeszła. Jedynie co, no to tutaj w brzegu się trzyma i tu na górze. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób chociaż to pomoże na razie. Tutaj jest u góry pianka. Tu u góry jest pianka z tyłu, ale z dołu wszystko po prostu spada. Dobra, no nie wygląda. Rozumiem, no nie wygląda, okej. Jeszcze, bo jeszcze się to zarobi, ale tak. Tutaj oko, ciach. Tutaj oko. Ech, tam sobie z tyłu wziąłem i klejem, pianoklejem wziąłem i za, zarobiłem. No siemano, witam dnia następnego. Skrzynka się trzymie, nic się nie rusza, wszystko jest git. I mamy już, byłem na zakupach. Dziś będziemy się zajmować właśnie połączeniem tego, e, tego do kupy. No mam, mam takie szerokie ambicje, szerokie ambicje, żeby E, zrobić do połowy października, znaczy nawet nie do połowy października, żeby za, na przyszły weekend zalać już rurki z ogrzewania. Plan jest prosty. Tutaj z rozdzielacza mamy śrubunek, który jest calowy i przechodzi na rurkę dwadzieścia pięć milimetrów. To będę robił wszystko na zgrzewach. Konsultowałem to, no bo nie znam się po prostu na tym, konsultowałem i tak to będzie ok. E, tutaj też od razu w sklepie mi doradzili, powiedziałem, co potrzebuję. E, w sklepie mi doradzili co i jak. No, najpierw była wersja z kolankiem takim, e, ze śrubunkiem, no ale niestety nie, nie mam tutaj miejsca na tyle, także musiałem skoczyć po drugi taki, e, po drugi taki prosty i sobie samemu przedłużyć i w, wtopić kolanko. Także tu wkręcamy śrubunek jeden, tutaj wkręcamy śrubunek drugi i musimy wejść tam do piwnicy. No tu na pewno będę musiał to rozwalić, bo ta rura nie jest tak giętka. No i tutaj będzie trzeba po prostu więcej, więcej, więcej wymontować, tak, znaczy więcej wymontować. Będzie po prostu trzeba powiększyć otwór, żeby rurki się tam zmieściły. O, tak to miałem powiedzieć. <laughs> Ostatnio pomyliłem kierunki trzymania, znaczy kierunek kręcenia był ok, tylko źle trzymałem, w złą stronę trzymałem końcówkę, bo trzymałem ją od, od siebie ją trzymałem, a muszę ją trzymać do siebie i kręcić i nawijać, yy, znaczy gwint muszę trzymać do siebie i nawijać z kierunku ruchu zegara. Dobra. I teraz mogę kręcić. No i muszę sobie wkręcić jeszcze teraz tak drugi, ten na dole. A to pójdzie tutaj z delikatną przedłużką. To znaczy nie dam akurat tego kolanka, tylko takie klasyczne, że będzie przedłużka, rurka w dół. No i tutaj muszę wyrąbać dziury. Dobra, no i teraz muszę iść wyrąbać dziurę większą, bo już mam to wszystko e, pozawijane i poskręcane. Także mam nadzieję to dzisiaj skręcić. Potem ewentualnie przyjdzie tata, żeby pomóc zgrzać e, rurki w jakichś niewygodnych miejscach. Także teraz idziemy do kotłowni, znaczy do kotłowni, po prostu niżej. Miejsca, gdzie się łączą rureczki. E, tu są zawory, z tym się musimy połączyć. A tam trzeba wywalić po prostu większą dziurę, żeby się tymi rurami przebić, no bo... Że no ja to muszę wyrąbać.
Także spoko, dziura mam, nam się zrobiła ok. Myślę, że tu już to jeszcze ewentualnie tylko sobie podkuję, żeby tu mieć bardziej prosto i ewentualnie możliwość jakiegoś kolanka tutaj dać. Także ja sobie to wykuję, e, wkręcę się tutaj e, w te zawory i widzimy się już e, na pięterku, jak już będziemy sobie zgrzewać i próbować łączyć te e, rurki z rurkami. Dobra, wygląda to tutaj tak, no trochę się musiałem nagimnastykować, nawkurzać, ale tutaj miałem maszynkę, w miarę się to udało ogarnąć. Na pewno będę musiał sobie tutaj jeszcze wykuć e, trochę tynku i pustaka, żeby mieć lepszy komfort y, manewrowania tą rurką z powrotu, z zimnej wody. Także tu jest już ciepła woda na dole zgrzana. Teraz pójdę ją spróbować połączyć. Dobra, tutaj mamy tą rurkę z ciepłej wody. No, plan ogółem jest prosty, tak? Uciąć ją na odpowiednią wysokość, wgrzać do niej tą końcówkę, skręcić, no i zawór do, znaczy no, ciepła woda jest już tutaj gotowa. Także no, <laughs> trzeba jakoś to wymierzyć. No, małe pomieszczenie, nie mam jak jakiegoś kadru złapać fajniejszego. O, ewentualnie taki. Dobra. A, może być. Dobra, no i teraz tak. Ta rureczka jest dotąd. Bo najpierw mamy rurkę do topienia. I teraz ta przejściówka. No, samemu się to akurat, kurde, głupio robi. No ale i trzeba, jeżeli to samemu się robi, trzeba, kurde, więcej myśleć. Główka pracuje, nie? To jest przerąbane akurat. Że jeden jakiś zły roch i, i już jest dupa. O kurde, patrzcie. I mi się tutaj... A, spierdoliło mi się to. Dobra, to trzeba tutaj wkręcić. Hops. Hops, tak jak to ma być. Na, na przyjście wody ciepłej już jest. Ej, dobra, jak to nie będzie ciekło, to naprawdę napiszcie w komentarzu puść hydraulik. Normalnie. Bo trochę sram w gacie teraz, że to może ciec. Tak w sumie idziemy znowu na dół. I analogicznie, tam muszę, tak jak mówiłem wcześniej, wykuć sobie e, to miejsce, żeby mieć może bardziej, większy komfort manewrowania tą rurą.
E, I, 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 i potem z powrotem tutaj znowu identiko to przykręcić i dziękuję, sprawa załatwiona. No ogólnie takiego zwrotu akcji to chyba się nikt nie spodziewał, bo odpaliliśmy piec, żeby sprawdzić, czy faktycznie z lewej strony idzie zasilanie, a z prawej e, powrót. I wszędzie, w całym domu tak jest, że w lewej stronie jest zasilanie, z prawej strony jest powrót. A te rurki, z których ja biorę wodę, znaczy z centralnego, są na odwrót założone, że z prawej strony jest y, zasilanie, a z lewej strony jest y, powrót. Wszędzie jest inaczej i to jest jedyny pion, gdzie jest, gdzie są rurki zamienione ze sobą. Także no, tak się prezentuje teraz już podmieniona ta instalacja. W sensie no tutaj po prostu obcięliśmy rurki, zastosowaliśmy takie obejście. E, zastosowaliśmy takie obejście, mówki. Byleby nie ciekło, no. Tu mi się to nie podoba, to, to miejsce. Ale dopiero się dowiemy, czy cieknie, jak, jak to odpalimy. Ale to jest, aczkolwiek to jest tak mocno zgrzane, że nic tutaj nie powinno się wydarzyć. No, wszystko jest cacy. Bo pytałem jeszcze, czy mogę zamienić tą listwę z tą, ale aczkolwiek powiedziano mi, że, że skoro tak producent zaleca, jeszcze nigdy się nie spotkali z tym, żeby zamieniali te, e, te listwy ze sobą miejscami.